Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z serii Sąsiedzi na Szpakowie. Na samym wstępie chciałbym was przeprosić za taką długą nieobecność na kanale. Dzisiaj z nami są sąsiad Yeti i sąsiad Bartek.
Dzień dobry.
Dobry.
A sąsiad Yeti zamurowało go chyba. Ty, słyszysz tam na CB Radiu?
Jest, no, co chcesz?
No, dobra. No to tak.
Emily Kryckie baba.
No to tutaj wesoła atmosfera widać, że jest. No to tak, oprowadzenie po gospodarstwie. No to tutaj Ursus 85. Ten siewnik jakiś tam. <laughs> Rozsiewacz, bedony, talerzówka, to coś, nie wiem co to jest, widzowie, napiszcie w komentarzu. Kosiarka, sadzarka chyba, sadzarka, przetrząsarka, trzypek, co to jest? O, opryskiwacz, Sipma i żmijka.
Opryskiwacz.
No i ZR1,
Idziesz żmiję w jednym miejscu.
no i pokażę wam takie, że tak się wyrażę, jebane gówno ruskie, które dzisiaj mi się zepsuło w polu. Oto jest to gówno. No i przez to zaraz się przejedziemy na pole. O, jeszcze tutaj mamy wóz i przyczepę. I ten, i o, pług. Zaraz pojedziemy siać soję. I zobaczymy. I co w sumie w tym odcinku będziemy tyle robić, bo to mam zaplanowane. Tylko siebie dzisiaj. Wy co tam sąsiady robicie?
Sieję. Czy jadę.
Ja się kukurydzę.
Ja będę siał soję.
Też sieję kukurydzę.
Tu będziemy koło sąsiada tego, sąsiada Bartka robić.
Patrz, kurna Edka, oczy jak 5 złotych, jak naszego Ursusa zobaczył.
W dwójce myślę, że damy radę, widzowie.
Tu mamy 3 hektarowe pole, to w dzisiejszym odcinku tyle was chyba nie będę zanudzał, tylko <laughs> przejedziemy parę razy i tyle. Też za niedługo jeszcze te siewy poza odcinkiem dokończę. No i sianokosy będą jeszcze, nawozy i opryski, no i żniwa będą. W następnych odcinkach myślę już. Ursus ten widać, że dobrze się sprawuje. Ogólnie działek mamy łącznie, hektarów działek w sensie. Mamy 7 hektarów równe. I plus jedną łąkę koło gospy.
Sąsiad? A co to ma być? Sąsiad? Sąsiad? Co to ma być? Sąsiad. Sąsiada zamurowało.
Witam was widzowie po krótkim cięciu, bo coś mi się tam zepsuło z mikrofonem przez chwilę, nie wiem czemu, co się stało. Co tam sąsiad chciałeś?
Ej, sąsiad. No tutaj sąsiad, że na mój jęczmień najechał.
No bo auto jechało. Kurna.
To weź stówkę przelej.
Dobra. Blikiem.
Blikiem.
<laughs> Nie patrzcie na mój, widzowie, na mój stan konta. Bo jest bardzo biedny. Masz 1700, albo dobra, masz 970.
No. Ja mówię tylko stówkę.
Serio? Sądy, ja dzisiaj inny jestem.
No.
W każdym razie tutaj...
Ale tyle też może być.
No dobra. Się tutaj widzowie na wesoło. Kombajnu nie posiadam. Ogólnie z naszej trójki to posiada tylko sąsiad Yeti kombajn. On jest największym ogólnie tutaj rolnikiem. Jego maszyny tam w odcinkach poznacie, no bo jak będziecie oglądać. O, zapomniałem o jednej rzeczy. Zasubskrybujcie mój kanał, bo lecimy po 100 subskrypcji i dać łapkę w górę. Jeszcze. Bardzo bym o to prosił.
A to może będzie przedłużony live.
Tak. Właśnie. To będzie specjal na 100 subskrypcji. Więc radzę subować.
Teraz wracamy, widzowie, na pewno odcinki postaram się robić codziennie. Bo po prostu odcinki nie pojawiały się z powodu do tego, że tamten komputer, co tam miałem, to on już się nie nadawał do niczego, zepsuł się całkiem. No i <laughs> nie dało się już nagrywać ani nic. Farmik mi tam w ogóle nie działał, więc musiałem kupić nowy komputer, no i teraz nagrywam dla was. Ogólnie też na razie będzie tylko jedna seria, ale w przyszłości myślę, że jak to dobrze rozwiniemy, to jakąś drugą jeszcze zrobimy, albo nawet trzy serie będą. Na razie to tylko te będą. Ta jedna na razie tylko będzie. No i ocena mapy czasem, ocenianie map może się czasem pojawić. Widzę, że tutaj sąsiad już skończyłeś prawie siać.
No. Jadę po nasiona muszę jechać. Bo już mi się kończą.
I ogólnie napiszcie w komentarzu, jakie byście chcieli mniej więcej odcinki. 20-minutowe, 40-minutowe. Ja na razie bym był w takim 25-minutowym max odcinkami.
Widzę też, że sąsiad tutaj też sieje.
Tak. Widzowie, w dzisiejszym odcinku tego pola całego nie zasiejemy, bo szkoda was tyle zanudzać. Tylko jeszcze przejedziemy parę przejazdów i zakończymy odcinek. No, w tym odcinku nic się praktycznie nie dzieje. Ale mam dużo pomysłów, więc wyczekujcie kolejnych odcinków z tej serii, no bo będzie tutaj grubo.
Halo, sąsiad? Co tam siejesz?
Ja soję.
O. A ile ten ziarek na hektar? Ile kilo?
30.
Uhuhu.
Czasem 35. I w przyszłych odcinkach, widzowie, będę chciał sobie... Pojedziemy prawdopodobnie na jakieś targi, na samochodowe, to tam jakieś auta będą. Na jakąś giełdę, znaczy się samochodową. O! Nasiadłem, widzowie. O da. Wyjechaliśmy już. Dobra, dokończymy ten przejazd. Dobra, widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Więc siemano, do następnego. Siema.